Siema, z tej strony Hogaty, dzisiaj gra ze mną Zirael.
No cześć.
A to jest kolejny odcinek Zagrajmy w G T A San Andreas Multiplayer Niedzielne Granie, gdzie?
Na Game Party Polska dwadzieścia cztery na siedem.
No właśnie, dobra. Zirael tutaj ma jakieś autko, w sumie ja też znalazłem, ale jakieś słabsze. Tutaj już ktoś jedzie, ej, zabijamy go?
Ijej, nie.
Nie, dobra, niech sobie pojedzie. Dobra, Zirael, prowadź. Prowadź, gdzie pojedziemy sobie. Wycieczka z Nie, możemy gdzieś sobie pojechać na jakąś wycieczkę, ja za ten czas pozdrowię.
Nie wiem, gdzie chcesz jechać.
E, czyli tak, o, pozdrawiamy Tikomen siedem, Daniel pięć siedem dwa jeden trzy, Pan Ziemniak, mister Adacho jeden, Artur jeden dwa trzy trzy dziewięć, Minecraft y, Cie dwa cztery dwa, Patryk Cytryna, Ash Robag, Nikodem zero, Nikodemo chyba piętnaście w takim razie i World of Lux. Serdecznie pozdrawiamy was. Dobra.
Pozdrawiam również.
Eee, Zirael, ej, ty już masz czwarty level?
<laughs> Zabiłem po prostu jedną osobę. Czy tam, no.
Serio? Zabiłeś jedną osobę, czwarty level masz?
No.
Ja zabiłem jakiegoś typa i mam trzeci.
Ale my już graliśmy tutaj, to wiesz.
No tak, ostatnio, no ale... Mm.
To ja może wtedy też kogoś zabiłem i mam trzy więcej.
No, możliwe, że tak. No, bo to jest kolejny odcinek właśnie z tego serwera, już drugi. No, serwer nawet spoko na razie, nie jest tak łatwo, szczególnie, że wszyscy cię chcą zabić, <laughs> ale co tam.
No.
Mm, dobra, czekaj, może jakieś konkretne miejsce. Tutaj się nie da tak zaznaczyć, żeś ty też widział i to jest problem w tym.
No. A możesz powiedzieć mniej więcej gdzie.
Mm, ej, fajnie jedziemy, szybko nawet. Dobre auto. W ogóle skąd ty takie auto znalazłeś?
Znalazłem na ulicy.
Aha, do, dobrze wiedzieć, że znalazłeś. Yy, dobra, czekaj, gdzie my jedziemy teraz? Ej, tam jest jakaś rura na górze, może do tej rury dałbyś radę? W stronę, nie wiem, wjazdu do tej rury. Tylko czy teraz w prawo, czy w lewo? W prawo, jedź w prawo, jedź w prawo.
No.
No, w prawo. Jedź, przejeżdżaj przez to. Dobra, pojedziemy sobie, czekaj, ja sobie włączę w ogóle muzykę jakąś, bo zapomniałem. Tak sobie leci, leci w tle.
Nie, ja nie mam nic chyba włączone. Czy nie mam nic nawet wgrane.
O. Tu, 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 dobra. Może być, e, dawaj na prawo. Ej, my jesteśmy w L V w sumie już. A, bardzo spoko, spoko, dobra. Czekaj, zobaczę, czy ja mogę.
Nie wiem, czy jest sens wjeżdżać tym autem do tej rury.
A, fuck. A co, nie, nie damy rady, czy...
Znaczy się, tu jest niby łatwiejszy podjazd, to się trochę rozpędzę i...
Dom, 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 dom. Nie mam do kogo strzelać za bardzo, bo tu ludzie... Ludzie raczej nas zastrzelą prędzej niż my ich. W ogóle pozycja snajperska.
No niestety. Wejście.
Ej, może chodź na wojnę gangów. Zirael. W G. Dobra, zapiszemy się, zobaczymy sobie znowu wojnę gangów.
Okej.
No bo chyba ostatnio byliśmy do, czekaj, do S M. Mm, czy do D R? Jakoś tak chyba.
Okay. D R to były derby, czyli sumo.
Dobra, pierwsza broń.
Pierwsza broń to by był...
Tylko i druga broń. W takim razie.
W ten sposób, dobra.
Jestem z tobą? Nie.
I wszyscy M-ki wzięli?
Nie wiem, ty jesteś w zielonym, w zielonym teamie.
No, a ty?
Fioletowym.
Szmata. Dobra. Ej, wróć na teren areny. Przeżywy jestem. Dobra, gdzie wy jesteście? O shit, o shit.
Tu i tam.
O shit. Jakiegoś typa obiłem. Dobra. Nice, nice, nice.
Koleś... Aha. Zbugowała mi się broń.
Wy jesteście w tym domku.
Tak. Zbugowała mi się broń i strzelałem jakby w tekstury.
Jaką masz broń? Fuck, ktoś do mnie pruje cały czas. Jaka lipa. Ej, wy ty wy, kto tu cały czas strzela?
Padłem. Ja padłem.
No to typek nie dostawał, po bani powinien dostawać. A tu nic.
No właśnie ja miałem to samo, nie?
Ej, nie, serio, typek w ogóle cały czas strzela, we mnie trafia, a ja w niego nie. E, trochę tak żalowo. E, lipa, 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 lipa. Zaraz zobaczymy, może tędy coś się da zrobić. E, raczej nie, aczkolwiek... No to przecież my, żeby was zabić, to musimy do was wejść w ogóle. Do tego budynku.
Znaczy ja już padłem, więc...
No tak, ale ogólnie, żeby wiesz, żeby was zabić, to trzeba tam wejść do was.
Kurde, problem jest taki, że nie mamy auta.
Problem jest taki, że do was trzeba wejść. Tak, ja dostaję oczywiście, typek nie. Po co?
O, tu jakieś wyścigi albo...
Po co dostać?
Nie, wolne gongo. Holy shit, chyba za mną wracają.
No, typek dostawał, prosto w niego szło. Tu jest wszystko, wszystko jest nagrane. Wszystko jest nagrane, jak typek dostaje prosto w klatę z tego, z digla, nie? I nic, i dupa. Nie, spoko, okej. Ej, ile tu jest w ogóle domków do sprzedania? E, ludzie, jeżeli...
Coś się tu zrespiło?
Co? No tak, w tym samym miejscu. Mm, no w tym miejscu, wiesz, gdzie ostatnio byliśmy, to respi, po prostu tam, gdzie się zapisaliśmy.
Właśnie.
I taka sprawa, że ktoś tam chciał, żebyśmy zagrali na R P jakimś serwerze, to możecie podać nam I P do tego serwera jakiegoś w komentarzu, R P jak jest jakiś fajny.
Nie to... Aha. Znaczy się, ja mam jeden, ale aktualnie jest wyłączony.
Mhm. To sobie zobaczymy wtedy. Co to jest? Co, coś startuje? E, chodź może na A. A.
A, a.
Arena, aha, dobra, spoko. Będzie arena jakaś, sobie zobaczymy tą arenę znowu. Um, co to jest w ogóle pozycja snajperska? Idę na pozycję snajperską, zobaczymy, co to jest. Co to robi, niby. E, czy to nas gdzieś przeniesie, czy co?
Teraz chyba na ten dach po prostu wrzuci.
Tak?
Tak, tak, tam, bo tam jest zejście w dół.
Jesteś pewien?
Tak, oj.
Oj, chyba mnie właśnie... Nie, aha, na arenę wrzuciło. O Jezu, to jest z minigunami. O już... Holy crap.
Holy crap. O jest. Nie cierpię minigunów.
Fuck.
<laughs> Zabiłem już kogoś. Zaraz patrzę, Zireael. Fuck, ktoś już mnie zabił od pleców.
Hmm.
Wiesz, wygrywa ten, który po prostu zrespi się największej ilości osób na plecach. I tyle.
Mhm.
Jeżeli... O, ale tu są snajperki na górze.
No ja wygrałem już.
Słyszysz? Ej, tu są snajperki.
Mhm.
Dostałeś piętnaście tysięcy i pięćdziesiąt expo. O, Zireael, dawaj, zdejmuję kogoś, jakiś nubów. Dawaj, Zireael.
Eee, no tak.
Gratulacje. Zginąłeś?
Tak, spadłem stamtąd, bo zapomniałem, że... Yy,
A! Zginąłem.
zapomniałem, że skucanie mam na y, C, a nie na kontrolu.
A wiesz co ja zrobiłem?
Nie.
Eee, stanąłem sobie na tym, tym... Jezu. Eee, na rogu, nie?
Hmm?
I tam tak, żebym nie spadł. Włączyłem sobie mierzenie, nie? Celownik, że sobie właśnie przymierzyć. I po tym jak wyłączyłem to, spadłem.
Aha. A ja jestem na lotnisku.
Czemu ten typek nie padł? Ja się pytam, czemu ja ty strzelam typowi prosto w klatę, on nie pada. To jest dziwne. Dla mnie trochę.
Nie wiem, ja jestem na lotnisku w San Andreas i tam jest, tu jest całkiem fajnie. A już tu też mam energię.
A ja mam energię. Uuu.
Już tu paść.
Zireael również ma energię. Uuu. Szalony Zireael. Czy jest jakiś jeden?
No niestety nie, nie wejdę na energię używając komendy.
No ja też nie, niestety, bo tutaj takiej komendy nie ma. To jest bardziej takie niby realistyczne, tak?
Że nie ma komend.
Mm, no. <laughs> Chodź na S M. Z Ziraelu.
To jest...
S M, zapewne sumo. Wiesz, czyli e, po naszemu derby.
A tak, no, oczywiście.
Pamiętasz?
Tak.
Po naszemu derby. Sumo, sumo przecież to derby, wszyscy to wiedzą, nie? Myślę, że to jest wiadomo, że tak było. Ej, w ogóle to jest wejście do banku. Ciekawe, czy można go obrabować. Ciekawe, czy tego typa dam radę zabić. Eee, nawalam w typa. Giń. Fuck, przeniesie mnie.
O, dobra, przeniosło.
No, on przenosi. Derby. <laughs> Tam jakieś auto spada, kurde.
Derby to sumo.
Tak, derby to sumo. Sumo to derby. Jakie derby, takie sumo. <laughs> Drifting. Jezu, jeszcze ten drifting zlicza, który nic nie daje chyba. Mm, Zireael może się cofnij, tu będziemy, wiesz, teamplayowo grać bardziej.
Mhm.
Mm, I tu, dobra. Poczekamy sobie. Czekamy sobie, kurde, co on się tak rzuca, wal się. Wal się, wypadł.
No, jakoś mam wrażenie, że się bardziej rzuca niż normalnie.
Co się bardziej rzuca?
Yy, Monster, Monster Truck. Się jakoś nim inaczej jeździ.
Nie wiem, haha, wywaliłem jednego. <laughs> Szkoda, że był pusty. Ha, wywaliłem drugiego. Szkoda, że też był pusty.
Dobra, dobra. Jedziemy w tego. Dawaj, dawaj.
Kurde! Nie zdążyłem ten, nie zdążyłem zadriftować.
Co? Co jest? Dobra. Aaaa! Wypad. Aaaa! Zgiń, przepadnij. Pomiocie piekielne. Zgiń. Umrzyj. Umrzyj, ty. Ty, umrzyj. Wieśnia, wieśnia, umrzyj. Ty, kurde. No. Co się nie będzie słuchał? Umrzyj. Umrzyje, nie? Umrzyje. <laughs> Nowe słowo. Umrzyje. Od dzisiaj umrzyje.
Żyje? Okej.
W ogóle, Jezu, je, nie, nie. <laughs> Zaraz spadnę pewnie, albo to się nigdy nie skończy, bo będziemy tak w siebie wjeżdżać i nikt nic nie będzie robić. Mm.
O, dostałem powiadomienie. Zagraj w turnieju Your, your Road to Katowice.
Co? Jaki turniej?
Nie wiem, z FIFA trzynaście i z C S G O.
Tak?
Czy z czegoś tam jeszcze. No, z Esla.
A gdzie na, a gdzie na to dostałeś? Gdzie to dostałeś?
Na Eslu.
Na S L U?
Na Eslu, na maila.
Eee, ale ty, bo, bo ty masz takie duże miasto, nie?
No, pewnie coś...
Właśnie, zastanawiałem się w ogóle z Flotarem, czy nie wpaść do Katowic na I M-y.
Ale nie, to pewnie będzie... No i ja bym tutaj czekał na was.
W styczniu. W styczniu. No właśnie tak się zastanawiamy, czy... Właśnie, może ktoś z was, drodzy widzowie, wpada na I M do Katowic jakoś w styczniu.
Czy ja będę na pewno. Razem z moimi znajomymi tutaj z okolic.
O, no właśnie i można byłoby tutaj wpaść. O, o, o! Wy... Jaki fart! Jaki to jest typ fart? On ma więcej farta niż ty, człowieku. A to już jest duże osiągnięcie. Jak dla mnie. Może mieć więcej farta od ciebie.
O, spoko.
Aaaa! Umrzyj, umrzyj, no. Jakie farty zasrane.
Ja mam fajne auto.
A ja mam combo trzysta dwa.
Wait, what?
Strącę go? Jest, strąciłem jednego. Dobra, zostaliśmy we dwóch tylko. Strącę go zaraz. Zaraz go strącę. Jak będzie robił tak jak wcześniej, to go strącę. Jeżeli on będzie od dołu na mnie jechał, a ja na niego od góry na prosto, to go strącę. Nie ma szans wtedy typek. Przynajmniej nie powinien mieć, ale to też od farta zależy, jak to auto tutaj się będzie sprawować. Ej, lol, co jest? N- nikt nie zdołał wygrać do subo. Hmm. Remis powinien być. Powinniśmy coś dostać przynajmniej. Mm, co to jest D R? Chodź może na D R.
Eee, derby.
D-, D R? Derby? O, derby. No, lol. Zobaczymy sobie derby, które nie są derbami, bo yy, nie lubię.
To jest wjeżdżanie na krawędzi.
Aha, to wie. Ja się zapisałem i tak.
Też się zapisałem.
Yy, dobra. Ej, tu jest, tu jest motor jaki? To jest energia? Nie, to nie jest energia. To jest jeden z tych trochę słabszych motorów, takich niby lepszych.
P C J.
Co?
Może P C J.
Może P C J. <laughs> Tak, P C J sześćset. Mm, sześć, sześćset.
sześćset. sześćset.
Wiesz, jakie staty miałem wczoraj w LoLu? sześć sześć sześć. No, spoko.
Spoko.
Spoko. Do, double spoko. E, dobra, gdzie jesteś, Zireael?
Eee, wiesz tam, gdzie był ten.
Ta, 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 ta tańcząca auta z Cezarem.
Yy, ten czy on... To jest, to jest na L S, tak?
Santos.
To jest na L S. Yy, tylko dokładnie... Jakieś auto wybuchło obok mnie, jak się zrespiłem na L S i zginąłem. No spoko.
A mnie jakiś koleś na energię goni.
Jaki żal, dobra, wezmę sobie energię i lecę na L S jeszcze raz.
A ja go, ja go wyprzedziłem na P C J.
Ym, dobra, teraz gdzie jest to miejsce niby?
Znaczy ja już tam nie jestem, ja teraz jestem w innym
Jadę w stronę szpitala jakiegoś, tak? Czekaj, to jest szpital?
szpital.
Szpital? Jadę na szpital? Nie, czekaj, to nie jest szpital, kurde. Pomyliło mi się. <laughs> Tak, taki tam drobny błąd, to nie jest szpital. Albo nie, dobra, to jednak jest szpital. <laughs> Nie mogłem się zdecydować, od innej strony jechałem, nie? Po prostu i to jest szpital. Dobra, Zirael, gdzie jesteś w takim razie?
Ja jeżdżę i mam jakiegoś kolesia na plecach i mi próbuje zabić energię, za co jest.
W którym miejscu? A nie możesz się do mnie tepnąć? Na przykład idź do, czy coś takiego?
Nie. A.
Yy, gdzie ty jesteś? Właśnie, w ogóle jest kilka nowych rzeczy na P P S-ie.
Ja jestem koło Ammunition teraz. Tak?
No. Bo tak grałem wczoraj sobie i zobaczyłem, że jest kilka nowych fajnych rzeczy.
Mnie właśnie kusiło, żeby dzisiaj rano wejść, ale coś mi wypadło.
Ale cię pokusa jednak zawiodła i...
Nie, coś mi wypadło momentalnie i...
Coś mi wypadło.
Co?
Nie powiem, nie dokończę tego. O, możecie właśnie dokończyć powiedzenie. Coś mi wypadło. I kto dokończy najlepiej, dostanie pozdrowienia pierwsze w kolejnym odcinku. <laughs>
S... O, chyba jestem koło ciebie.
No.
No siema.
Chyba tak.
<laughs>
Na P C J, a ja mam kask, a ty nie masz, ale trudno się dziwić, żeby na to afro dać kask.
Ja mam maskę.
Czekaj, czekaj.
<laughs>
What the fuck? Tobie z afro wyrasta po prostu kawałek kasku. Ale okej, dobra.
Wiem.
Yy, gdzie jedziemy? Jedziemy tam na górę?
Masz energię?
Ja mam energię. Nie widzisz? No, zostawi mnie. Ej, no i skręciłem przez ciebie. Bo mnie popchna-, popchnąłeś. Popchałeś, kurde.
P H.
Po-, popchnąłeś mnie. Ej, czekaj, bo coś się włączyło.
O. Herby.
Aha, derby, Jezu. Ja tak myślę, co jest? Nacisnąłem spację, coś się zepsuło. O, a tu nie, dobra, derby.
Tak. Naciskajmy spację.
Zirael, gdzie jesteś?
Nie wiem.
Tak, wszyscy skaczą. Wszyscy jadą do przodu, skaczą i trzech wypada od razu, nie? Spoko.
No, też wypadłem, bo koleś we mnie się rozpędził.
Jakiś... Myślałem, że po prostu wyskoczyłeś.
Nie.
O, mister Double. Jezu, tutaj jest trudno skręcić nawet już. No, ludzie tu giną skręcając, ja może stanę w miejscu i przeżyję przynajmniej, nie?
No nie wiem, wiesz, ja stałem w miejscu i mnie zepchnął.
No ty stałeś tego normalnie w miejscu, nie? Takie randomowe stanie w miejscu nic ci nie da.
Dobra, jak tam przeciwnicy?
Dobrze.
O, ktoś spadł. Czemu on lata?
Może.
A, sam spadłem, bo włączyłem sobie nitro, nie? Spoko, tak, takie tam włączenie sobie nitro na takim małym terenie, nie? Bardzo... Freeway, haha, freeway, mam freewaya, trollolololo. A ty nie masz freewaya, Zireael jest słaby i nie ma freewaya. Ma P C J, skąd może miałeś tego P C J w ogóle? Znowu?
Hmm, widzisz.
No widzisz. Ej, ja tapuję na freewayu.
<laughs>
A nie, to działa, serio.
Wiem.
Też działa. Dobra, dawaj, jedź za mną.
Jak się działa.
Jedź za mną. Jedź za mną, chyba że mnie nie dogonisz, to wiesz. To już nie moja wina, jak mnie nie dogonisz. <laughs> Wiem, że jestem za szybki. Czekaj, Willy, Willy. Ej, ne, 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 ne. <laughs>
Zrobiłeś wheelie?
Tak.
Okej.
Stopi bym chciał zrobić, ale to raczej już nie wyjdzie. Dobra, dawaj Zira, jedź za mną. Ja się próbuję rozpędzić. Tapując, zobaczymy.
O, tu jest jakiś koleś, który ci będzie gonił teraz.
Zobaczymy, jak do ilu się rozpędzę.
Ej, zdejmujemy go.
Co?
Zdejmujemy tego kolesia na chwilę.
Uhu! Dobra, wypadłem.
Pojechał do ciebie.
Naprawdę, strzelam w niego, nie? Dawaj go, dawaj go. Czekaj, to w końcu... Kto zabił? Aha, ja zabiłem, bo ty go tak przytegowałeś tutaj, dobra, spoko.
A... Tak.
W ogóle po...
Bierzemy auto.
Dałbym ci honorable opponent, ale nie, nie mogę, bo nie byłeś oponentem, dałbym ci teamwork.
He, he.
Chodź, jesteś w aucie już? Dobra, jesteś.
Tak.
Jedziemy. Przejęliśmy auto! Tacy z nas złodzieje. W sumie to mi tak trochę jakby, takie tro, trochę jakby R P przypomina, nie wiem. Nie grałem na R P, ale sobie tak wyobrażam, że coś w tym guście, w sensie, że nie ma aut, nie można sobie przyzywać, tylko tam na przykład trzeba komuś ukraść albo coś. To znaczy ten typek sam się, sam wysiadł z auta, to ja mu w sumie nie ukradłem, nie?
No tak. Ale tak, mniej więcej, tylko znaczy się no R P jest bardziej takie, można powiedzieć, praworządne, przynajmniej tam, gdzie ja grałem, nie? Na R.
Praworządne. Kurde, policja i w ogóle te sprawy, mecze, bez kiboli, tak.
No, no dokładnie, dokładnie tak.
<laughs>
Jakie mecze w ogóle? <laughs> O czym my tu mówimy?
Jakie mecze? <laughs> No praworządne, nie?
<laughs>
Pamiętaj, to wszystko wino Tusko. Wszystko wino Tusko. No ej, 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 patrz, tu jest jakiś smerf. O, o, o. Dawaj go, dawaj go. Gonimy go.
Idziemy pograć w kosza.
Gonimy go. Gonimy go. Zaraz go dogonimy. Zireael, wychylaj się. Czekaj, nie dogonimy go, on pewnie ma podobne auto. Z czego ty strzelasz?
Nie wiem, mam shotguna.
Serio? To nie jest shotgun, to jest ten taki wiejski jakby. Co był?
No, Winchester.
Winchester. Jesteś pewien, że to jest Winchester?
Nie.
No właśnie. Dawaj, dawaj, strzelaj! Ej, tu trzynasty level? Dobrze widzę? Dobrze widzę. Ja nie mogę do niego stąd strzelać. Ej, co on próbuje robić? Ej, on wysiada.
Dawaj, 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 po aucie, po głowie go. Ja się dziwię, że ja mu nic nie zadaję z tej strony, prawdę mówiąc. Trzeba z tej strony?
Tak.
Dobrze, ładnie. <laughs> Mamy lepsze auto.
Widzisz.
<laughs> Mamy nowe auto z neonami. W sumie dobrze, fajne, spoko. Dobry jest teamplay.
Infernus.
Eee, teraz mamy lepsze auto. Tak jeździmy, zabijamy, kurde, zdobywamy sobie levele.
Awans społeczny.
Tak, awans. Tu jest jakaś szmata. Dawaj, Zireael.
Mówisz.
Możesz strzelać. Zobaczymy, czy będzie uciekał. pięćdziesiąty pierwszy level, nie?
On tu ma pewnie poważanie, to nie.
No i co? Dawaj, zabij go. Jezu. Co, wpadnie z gangiem i nas zabiją, czy co? Dobra, to jest w sumie możliwe.
Ej, nie, bo to jest Albi, on ma takie lagi u mnie.
No, też, też tak widzę i stwierdziłem, że jednak nie da rady. To fajnie, że drifting się dalej liczył, chociaż uderzyłem o ten. Mm.
No bo to nie jest ten.
No, a teraz zniknął. Jak już mocniej uderzyłem, nie? Dobra, czekaj. Fuck, ej, ty też widzisz takie cienie w ogóle z prawej, z lewej strony od neonów?
Tak.
No to, to, to trochę nie wygląda, kurde, to jest mroczne auto. <laughs> Mroczne cienie, kurde. Dobra.
Ten koleś, do którego strzelaliśmy, był V I P-em.
No. Serio?
Tak.
A co zrobił?
Nie wiem, tak po prostu zauważyłem, że jest V I P-em, bo I D miał to ten, jak napisał na czacie.
Aha.
Jezu, co to?
<laughs> Szybki zjazd, nie, z tego, z drogi. No i dobra, myślę, że w tym odcinku to było na tyle. Grał ze mną Zireael.
Cześć.
I myślę, że to nie będzie ostatni odcinek jeszcze z serwera Game Party Polska, bo jeszcze nie wszystko tutaj zobaczyliśmy. No i dzięki za oglądanie i na razie.
Baju.